Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku Felkera. w ostatnim odcinku yy, uległem zagładzie. Wróciłem, nadgoniłem i patrzcie się to znalazło. Tak, dusze, dwa kotlety. promieną krew i Korale mamy. Tutaj były dwa kotlety. I mamy tutaj wszystkie artefakty już ogarnięte. Dobra, teraz czas się stąd... Dostać o tu jest ten koleś stuk stóp, jest anomalia. Nie ma żartów, Kule ognie są bardzo niebezpieczne. Dobra, chyba wchodzimy. Dobra Dobra pochodźmy sobie jeszcze po okolicy A potem pójdziemy do Skadowska Na odcinek taki będzie troszeczkę późniejszy Muszę nacbierać hajsu Zbierać kajsu na zamówienie eee, dla naszego przyjaciela. Są jeszcze do tamtej anomalii gazowej? Tak? O, termicznej. Ale... O, jeszcze nie byłem. Człowieku Człowiek odejdź stąd. Co to, kuźni? I bezpieczne Nie mam tego zaznaczonego w ogóle Chodźmy Wiecie co, ja sobie to zapiszę bo tu mi tu jakąś akcję nie są podjeżdża Czy może noctevizję? O kurde co to jest? Co to? Kontroler chyba, Ta? To jest ten typ, o którym słyszałem. Trzeba się chować przed nim A idzie na mnie! Pieprzamy. Mam tutaj gdzieś skitraną tą leki na... O właśnie, ochrona psioniczna. Teraz mi może skoczyć. Oprzucam go tam jeszcze. Idź, wyjdź póki werset. możesz. Wiedziałem, że mutantsy potrafią gadać w punktku. Jest, już po nim. Obejrzyjmy go z bliska. Dla się go przewrócić na drugą stronę? Nie. Bacie się. Kurde, to też był człowiek, tak jak snorki i pijawki. Nawet jeansy mu się ostały. Ale tutaj ma kurde kawał. Tutaj, taką narośny ma. No niezły spaślak się go przewrócić? O. Ręce ma raz, dwa, trzy, cztery palce. gęba taka nieprzyjemna. Tak. No, raz, dwa, trzy, cztery paluchy ma, jeden mu zniknął. Masakra, nieprzyjemna. Nie chciałbym się z nim w życiu prawdziwym spotkać. Co my tu mamy? Tu jest jakaś skrytka widzę. Jakiś stalker sobie tutaj pomieszkiwał. Miał taką fajną skrytkę. I popatrzcie, to chyba była... Nie wiem czy to jakaś kopalnia była, czy to... Jest... Nieważne, no ale... Co my tu mamy? Tu mamy tak, Herkulesa bandaże. O, ja wiem co to jest. Weźmy. jest ten lek, yy, który nam może... Czy pomoże przetrwać w czasie emisji. Czy na na nam misję, tu mamy coś, ale się go nie da otworzyć. Wiecie co, jakby on mnie nie atakował, to ja bym mu pozwolił, że nie zabiłbym go, ale... to się, jak się stało, no i... A to jest Myron Stalker. Wiem, czy to nie jest czasami ta akcja w, z tym srokom, że po prostu mieli tutaj jakąś skrytkę. Nie wiem, czy to nie jest to, że mieli skrytkę i kontroler, kontroler ich zaszedł od tyłu. No nie, niestety nie ma tu nic ciekawego, największą yy, zdobyczą jest właśnie ten yy, lek na, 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 na anomalie, które nam pozwoliły przeżyć, nie? Dobra, spadajmy stąd, tutaj już nic ciekawego nie znajdziemy. Muszę, tam gdzieś z psami jakaś jatka jest, ale to też interesuje, niech sobie radzą sami. Mnie interesuje teraz tak, puść tam do tej anomalii. Artefakt, tam się jest Anomalia kocioł. Weźmiemy co nasze a potem sobie wrócimy na skado. A? Już niedługo, już niedaleko. Ale rozwala mnie to, że większy odgłos wydaje moje taplanie się. Spójrzcie. Już strzał broni, nie? To jakaś kpina normalnie. To jest mega niedopracowanie. Powinien być na odwrót, że to taplanie wiadomo jakiś tam odgłos ma. Ale strzały powinny być więcne, bo kurwa przecież to słychać, nie? Masakra. O! Mamy coś. Mam już sprawdzone podejście. Tutaj. nam na pamięć więc To nie straszne, tylko kurde nie mogę wyjść z tego Dobra Jesteśmy na bezpiecznym tylko i zobaczymy co my to mamy, co my to mamy? To był gwiazda wieczorna? Nie, kulognia. Tak jest, a gwiazda wieczorna to jest ten nasz nawaga Nie wiem czemu czy to przypadek zauważyłem, że te ptaki się koło mnie zawsze kręcą, Skurza mnie to Zawsze hadry nam do mną krążą, bo no. hmm. Odejdźmy na jakąś odległość i patrzcie się Lecę w, w moim kierunku mi się da ustrzelić? gdzieś ktoś coś, gdzieś tu się nie pojawili stalkerzy? nie tam o, tam coś było tam są, bo bandy ci kurde, wiem, częściej bandy to z stalkerów spotykam mam coś do handlowania no tego TRS-a te spróbuję im przehandlować Zawsze lepszą cenę dostanę od nich niż od tego się. dziada ze Skadowska. Ale nie sprzedam. Ale to i tak jest. Zamieniał się w słuch. Biedak wpieprzony. Dobra, no, no sprzedam sobie na Skadowsku. naprawię u i Coś tam się znowu dzieje. Jakaś strzelanina. Tu są... zombie, a tam są... bandyci chyba. Nie. Yeah. Tak, bandyci. Uy. Dobranoc. Dalej. O, no, Przestań tym wymachywać. Nie będę ich atakował, bo mi Skadowsk zamknął. To jest troszeczkę niedopracowane, bo jak zacznę strzelać nawet w bandytów, blisko Skadowska, no to mi gdzie go zamknął. Skadowsk to bezpieczny obszar. Schowaj broń. I no nie wejdę, no po prostu, nie. Muszę odczekać się do kilka dni. Wreszcie się masz. No zdar... Jeszcze mnóstwo pijawek, 5000 500 rubli, jakiś schowek, detektor Wallace dostałem. Eee, Hahaha, ha. dobra, weźmy to, bardzo nam tego brakowało, sprzedajmy, co my to mamy do sprzedania, kamienną krew, kubielatka, no, pozbędziemy się tego, super. O, super, 50000 tysięcy rubli mamy. No i Padnie, z... Jak znajdziesz jakieś artefakty. Mamy też jakieś misje do zrobić. wykonania na zatonie, nie, tylko te schowki. Okej, okay, więc co ja sobie yy, jeszcze to naprawmy to. A, to jest scena, dwa krocki za niego. O, naprawiamy sobie sprzęty. To jeszcze chwila. Zmodyfikujemy sobie. O, niech, się, niech się koleś napije, bo potrzebuje wódki na pisie. No już nie Razem to możemy sprzedać. To też możemy sprzedać. To też. Tak dużo garantu tu nie zużywamy. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? No w sumie nic ciekawego. Herkulesa sobie wezmę. I co tu jeszcze? No i tyle. Ogarnijmy ten ten Możemy sprzedać stary też, bo mamy jakiś nowy. Detektor Wallace. Tu jest. Naukowy detektor nowej generacji. Ej, hej, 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 hej. Diki trzem z zwanym komorą detekcyjnym. Pozycja artefaktu pokazana. Pozycja artefaktu na ekranie. Zamknięte urządzenie rysuję tylko pormieniowań i anomalii, ale przyczyni w tym poszkodzie. Aha! Super, mamy tutaj jakąś nową zabawkę. Przedajmy temu CAPowi. dokumenty, bo one są niepotrzebne. Eee, o! Dokumenty z konwoju. O! No, zawsze coś. Jakieś informacji nie da. No i dobra, tyle. To dobra, całej, klamkę z, z drugiej strony. Chodźmy do naszego schowka. Jakieś medykamenty możemy sobie zabrać. To zatem je weźmy. To sprzedamy sobie Herkulesy. To tak Glamkę możemy zostawić, bo nam się nie przyda. Weźmiemy sobie Kałacha. Kurde, może tego Rysia co? Trzeba się zawsze przyda, więc trzeba będę miał Freneryjs, 5 kg waży. Kurde, będzie mi ciążyło. Dobra, na razie go zostawmy, na, na razie się wrócimy. Wiecie co, wezmę sobie od o ile ma jeszcze naboj do snajpery. Chyba to jest. Tak, naboj do Rysia. Jest. Uh -huh. tak. Teraz chodźmy do naszego przyjaciela z żywawego. Nie nam czegoś nie skończy. A, chcę złożyć zamówienie. I tak, mamy pistolet. mocny inny kombinujący, snajperski, więc może pola szturmowa, co? Bo co? Krótkodystansowa. Dobra, to weźmy tą szturmową, zobaczymy z ciekawości co to będzie. 20 tysiaków. A, znać nas. Słuchaj Pójdę spać. Ciekawie jestem cholera jasne co dostanę. jeszcze trzeba to spożyć potem odbiorę zobaczę co to za broń i zamówię tą krótkodystansową o jest i pójdziemy sobie robić misję Ech, o, band bandit tak, tak, mi zepchnęli brutalnie Jest przyjaciel. Zakaz! Pokaż to Armin ft 200 m zamówienie i teraz tak. Pistolet mamy, bocony e, kombinez mamy, sniper cash, tu mówkę to teraz tą krótkodystansową weźmie. 10 tysięcy, dobra. Ogarniaj, a teraz my zobaczmy co tam to O ho ho! Kurde, ciekawe. Próbujmy. Siema. Wiem, co to w ogóle jest? A nie podoba mi się to. Ale w ogóle odrzutu nie ma. Uwaga stalkerzy, Skadovsk, nas Musimy zaregulować włazy, aż sytuacja się uspokoi. Niepotrzebnie to zrobiłem, w sumie. O, szty, pieruny. Ale zrobiłem zadymę. A! Wziatoczkę. Spasiba, może. O, szty, pieruny. No no, że. Nie No, tam, jest to? Ja ci kręcę, ale zadymę. Ale zrobiłem za bo po prostu... co, ja wolę takie bronie typu kała, że widzę po prostu... Widzę po prostu co i jak. Nie wiem, kto we mnie pakuje. Ten koleś. Bezczelny normalnie. Nie zaatakowałem go w ogóle. Typ to mnie naparze normalnie. Co? Ale zrobiliśmy za tym Granata Ha Który to we mnie mierzy do tak? cholery? Tam są jeszcze Tak jak mówiłem, zaatakowałem bandytę Bandytów zaatakowałem No i oczywiście cało będzie sprzed mnie, tego nie chcę, tego nie chcę. O, to bo przecież to mnie chyba pakuje jest dużo trupków? Chętnie je przeszukam. Heh. Okej, następny. A kurde! ciekawa broń, zaiste ciekawa broń Nie bardzo mi się podoba no ale To chyba ktoś leży w krzakach A nie, szyję Jesteś w kolei, tu jesteś. Miszka jesz! ojoj, nawet Miszkę zabili. Kurde. Szkoda chłopa, fajny był z niego herbatnik. Kurde, aż tak jestem przeciążony? Ha! Eee. Mordę jeża. Teraz. bo nie jestem odcięty w ogóle od Kadowska, tak jak mówiłem nie wejdę a ile to waży w ogóle? kurde, 4 kilo, dużo nie jest. teraz będę się błąkał po okolicy poszukam tych detektorów Zobaczmy ten detektor z ciekawości O kurde, fajna bajka Chyba nie będę musiał szyjówkami rzucać Potrzebuję jeszcze dwa takie detektory Daj sobie siana i odłóż broń Nie chcę zabijać tych takerów. Takie poczciwe chłopiny są, hej Przedam Ci coś, a ile... Eee, 4000 tysiące tylko Gdzieś te banda, że... Nie potrzebuję ich aż tyle Macie prowiant Aha O, pestki masz też Dobra, Pasipa. Mam bardzo dużo amunicji. Trzeba ją na coś wystrzelać, prawda? Nie uciekły A jeszcze jeden ze ale chyba... Chyba, chyba mi już odpuścił Dobra, poleciał tam wyżyć się na innych nieszczęśnikach. Ten Herkules pewnie sobie zażyje, nikt to nie będzie szybciej biegał. Eee, I chodźmy do anomalii Sosnodąb, czyli to będzie w nowym kierunku. O, cenne artefakty. No póki mi skadówkę nie otworzą, to tak się będę obłąkał. Zaraz będę kończył odcinek. To są pijawy. Tam gdzieś ważą pijawki, więc... O, mogę się na nie natknąć. Idę pod mostem jeszcze, bo lubią się w takich miejscach kupować jakieś fajne rzeczy I gdzie ludzie zazwyczaj nie zaglądają Weźmy tą łódkę jeszcze promieniowanie, ale my się nie boimy bo tutaj nie ma nic Tam widzę jakieś trzy w postacie, Nie, chyba porucznikiem fircyk jakiś Ora fircyków pochandlujmy No i dobra, Spasiba. ma no, Piesio O, tu jest jakiś skopek. O, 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 kamienie. O! O, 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 fajne rzeczy tutaj schytrane są. Ale jak ładnie, popatrzcie jak ładnie pokładane. Weźmy sobie. Aha. Ciekawe, jaka jest moja ulubiona broń teraz? O. Dalej ten stary kawałek, ale kontrolera już. Jak, Jaki? Jaka, jaka ta fota? Kurde. <grymne> to jest nie wyjdę? No bez jaj. To jest gramy astrologowe? No bez jaj. Ty no kurde. Nie róbcie sobie jaj ze mnie, kurwa mać Sorry. Gra mnie strolowała, nie mogę z tą wyjść. Także jak usta grana mnie odrzuci, to nie było mądre. Nie wiem, coś spróbuję wymiesić. W tym miejscu będę kończył odcinek. Zapraszam do oglądania następnie. Pszczołeczka Hejkota.